Hej, cześć! Jak się macie? Dzisiaj przychodzę do Was na mojej kanapie, ponieważ temat będzie luźny i przyjemny. <laughs> Chciałam się dzisiaj podzielić z Wami takimi moimi top 5 grami planszowymi i karcianymi. Myślę, że teraz w tym czasie, gdy wszyscy jesteśmy zamknięci, coś takiego może się przydać na poprawę humoru i żeby dodać odrobiny rozrywki do dnia spędzonego na kanapie. <laughs> Właśnie. Jeżeli jesteście fanami gier planszowych i karcianych, to myślę, że taki filmik przypadnie Wam do gustu, a nawet jeżeli nie jesteście fanami tego typu rozrywki, to wydaje mi się, że fajnie obejrzeć taki filmik, bo może uda mi się Was przekonać do spędzania czasu w taki właśnie sposób. Chciałam wybrać takie top 5 gier planszowych i karcianych i udało mi się wybrać właśnie 5, ale trudno jest mi przyznać im pojedyncze miejsca, także kolejność wydaje mi się, że będzie kompletnie przypadkowa, bo wszystkie z tych gier lubię tak samo i nie potrafiłabym ich ustawić od najlepszej do najgorszej, bo każda z nich jest kompletnie inna i to tak jakby porównywać thriller do romansu i fantastyki. Wiecie, o co chodzi. Także po prostu 5 moich ulubionych gier planszowych i karcianych bez miejsc, bez kolejności. Po prostu 5 ulubionych. <laughs> I zacznę od gry, której przy sobie nie mam. <laughs> Jeżeli dobrze czytam tą nazwę, to jest to Carcassonne. Uwielbiam tą grę. Trudno jest ją nazwać planszową, jest to raczej gra... Chyba można ją nazwać płytkową. Czy jest w ogóle taka nazwa? Nie mam tej gry przy sobie, dlatego że nie mamy swojego pudełka. Jest to raczej gra, w którą zawsze gramy, gdy idziemy do kogoś, kto ma tą grę. Ale tak, jest to jedna z moich ulubionych, znalazła się w tym top 5. Jest to gra, w której musicie układać różne płytki z drogą lub z takimi grodami, takimi małymi królestwami, tak bym to nazwała. No i zbieracie punkty w, wydaje mi się, łatwy do ogarnięcia sposób. Jak już przeczytacie sobie instrukcję, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. To jest gra dla 2 do 5 graczy i na opakowaniu jest informacja, że rozgrywka trwa około 30 do 45 minut. Ja bym powiedziała, że trwa około godzinki na jednej podstawie, półtorej godziny na dwóch podstawach. No i wiadomo, potem jest dużo, dużo dodatków, także O dodatkach tutaj nie mówimy, sama podstawa myślę, że tak około godzinki właśnie trwa jedna rozgrywka. Podoba mi się, że ta gra za każdym razem wygląda inaczej, bo wy sami układacie planszę do tej gry, stawiając potem swoje pionki, zbierając punkty za ukończone drogi, ukończone małe królestwa. No, to jest dla mnie jedna z fajniejszych gier, właśnie dlatego, że jest po prostu unikatowa i inna <laughs> niż wszystkie inne. Nie spotkałam się z czymś takim wcześniej, ale kolejna gra, którą Wam tutaj pokażę, jest bardzo do niej zbliżona, a jednak kompletnie inna. Druga gra, którą pragnę Wam polecić, to Wyspa Skye. I jest to gra podobna do Carcassonne, a jednak kompletnie inna, dlatego że tutaj też są płytki, tutaj też budujecie różne rzeczy, tutaj budujecie jeziora, zbieracie punkty za na przykład owieczki, ale tutaj każdy gracz układa swoją małą, swój mały kawałek lądu, a w Carcassonne układacie jeden wielki świat. Także jest to podobne, a jednak trochę inne. <laughs> Tą grę uwielbiam jako odskocznię od Carcassonne, bo jednak ile można grać w jedną i tą samą grę. A z racji tego, że Carcassonne bardzo mi się podoba, no to Wyspa Skye, gdy usłyszałam, że jest podobna, mówię, muszę spróbować. I zakochałam się, naprawdę spodobała mi się rozgrywka i to, że każdy buduje swój mały kawałek lądu, za to, że zbieramy punkty, że zbieramy punkty za to, co uda nam się ułożyć, że wymieniamy się płytkami, że można odkupić płytkę od kogoś innego. To jest gra od 2 do 5 graczy i rozgrywka gra trwa około, tu jest napisane około 60 minut. Ja bym powiedziała, że nawet trochę krócej. Jak już się ogarnie zasady, to jedna rozgrywka trwa mniej niż godzinę. Bardzo fajny pomysł. Wydaje mi się, że jest to też taka jedna z bardziej oryginalnych gier, ale to mogłabym powiedzieć przy każdej, którą Wam dzisiaj pokażę, bo po prostu nie są to standardowe gry. To nie jest Chińczyk, to nie są Warcaby, to nie są Bierki. Każda z tych gier jest oryginalna na swój własny sposób. Kolejna gra, którą Wam pokażę, jest najbardziej skomplikowaną grą, jaką posiadam.
I chyba za to ją uwielbiam. <laughs> To jest potężna gra, trzeba mieć potężny stół, żeby rozłożyć tę grę. Chyba że gracie na podłodze, to musicie mieć dużo miejsca na podłodze. Ale Martwa Zima to jest idealna gra dla każdego fana zombie, dla każdego fana wszelakich filmów, książek, seriali właśnie o zombie. Myślę, że to jest taka fajna odskocznia, coś ciekawego, coś innego niż tylko seriale i filmy. Tutaj jesteśmy postaciami w kolonii, do której właśnie próbują dostać się zombie. Musimy chodzić do różnych lokacji, zbierać pożywienie, zbierać lekarstwa, paliwo. Można znaleźć różne bronie, można grać na przykład psem. <laughs> I bardzo nie mogę się doczekać, aż zakupię w końcu dodatek do tej gry, bo wydaje mi się, że przerobiliśmy wszystkie scenariusze z podstawy Martwej Zimy, a jednak w dodatkach dochodzi nam więcej lokacji do zwiedzania, więcej scenariuszy, więcej postaci do grania, także super. Ja Wam wszystkie gry podlinkuję na dole, także jeżeli będziecie chcieli sobie zobaczyć dokładny opis gry, no to zapraszam właśnie do linków. A ja Wam tutaj tak mówię pokrótce. <laughs> To jest najbardziej skomplikowana gra planszowa, jaką mamy. Możecie grać w wersję ze zdrajcą, możecie grać w wersję bez zdrajcy, możecie grać w trybie kooperatywnym, możecie grać przeciwko sobie. Po prostu możliwości jest nieskończenie wiele. Także jeżeli jesteście fanami takich skomplikowanych gier, gdzie trzeba przeczytać instrukcję od deski do deski, obejrzeć kilka gameplay, zanim się <laughs> zacznie faktycznie grać, no to myślę, że spodoba Wam się. W tę grę można grać od 2 do 5 graczy i rozgrywka trwa ponad godzinę. Jak już się ogarnie zasady, to taki najkrótszy scenariusz trwa godzinkę, półtorej, a taki najdłuższy scenariusz potrafi trwać 3 godziny, albo jeśli jeszcze nie znacie zasad, to też będziecie grać dobre 3 godzinki. Także zarezerwujcie sobie dużo czasu, tak jak zawsze do gry w Monopoly, i śmiało zabierajcie się za naukę i za granie w tę grę. No to teraz czas na coś lekkiego. Martwa Zima to była najbardziej skomplikowana gra planszowa, w jaką ja osobiście grałam i Trzeba spróbować kilka razy, zanim w ogóle się ogarnie, jak to się wszystko robi. A teraz przejdźmy do czegoś łatwego i prostego, bo nie każdy lubi skomplikowane gry, tak? Także kolejna gra, przedostatnia, którą pragnę Wam polecić, nazywa się Sen. Jest to gra karciana i jest to gra, w którą bardzo szybko każdy nauczy się grać. Jest to bardzo łatwa do nauki gra i można w nią grać od 2 do 5 graczy. Jedna rozgrywka trwa około 20 minut, 25, także jak ja usiadłam raz do grania w tą grę, to graliśmy łącznie z dobre 3 godziny, ale to dlatego, że rozegraliśmy 5-6 rozgrywek, bo ta gra po prostu wciąga niesamowicie. Przez to, że rozgrywka jest szybka i przez to, że wszystko się po prostu szybko toczy, ruchy są szybkie, nie ma się tak za specjalnie nad czym zastanawiać. Taki trochę odmóżdżacz. Nie trzeba tutaj aż tak przemyśleć swojej taktyki. Można po prostu grać i jedyne co, to trzeba zapamiętać, jakie ma się karty, bo przed Wami leży 5 kart, waszych kart. Dwie z nich możecie podejrzeć, a 3 pozostałe są zagadką. Na każdej karcie jest liczba kruków, ponieważ na kartach znajdują się różne sny, rysunki ze snów. I w każdym śnie jest kilka kruków. Może być ich 0, a może być ich 9. I waszym zadaniem jest nazbieranie jak najmniejszej ilości kruków w waszym śnie. Gra kończy się, gdy ktoś nazbiera 100 kruków w swoim śnie i wtedy ta osoba przegrywa, a wygrywa osoba, która tych kruków w swoich snach ma najmniej. Także w grze tutaj dołączony jest notesik, ołówek, wszystko jest gotowe, żebyście mogli zacząć grać. Nie musicie szukać długopisu i kartki, wszystko jest w środku, także ekstra. I po prostu gracie i zbieracie jak najmniejszą ilość kruków. Nic skomplikowanego, naprawdę bardzo łatwa, bardzo przyjemna gra i wydaje mi się, że też na każdy wiek. Tutaj na opakowaniu jest napisane, że od 8 do 108 lat, także wydaje mi się, że to mówi samo za siebie, idealnie. I ostatnia gra, którą chcę Wam polecić, to Kruki. Jest to gra siostrzana do snu, <laughs> jak można łatwo stwierdzić.
Jest to gra na dwie osoby. Tylko i wyłącznie dwie. Nie da się tutaj grać w więcej osób, nie da się też grać w mniej osób. Jest to po prostu gra dla duetu. Także teraz, jak jestem zamknięta w mieszkaniu tylko z narzeczonym, no to chętnie na pewno wyciągniemy tą grę, bo właśnie jest na dwie osoby i nie trzeba się za dużo zastanawiać, jak tutaj ugryźć którą grę, żeby nadawała się dla dwóch osób. Także kruki są idealnym rozwiązaniem. Jedna rozgrywka znowu trwa około 20 minut i też jest to gra bardzo szybka, w której nie trzeba się za dużo zastanawiać, co, jak wykombinować, po prostu łatwo się gra. Układacie kilka kart z różnymi krainami na stole, do tego potrzebny jest długi stół. Tak jak do Martwej Zimy potrzebny był duży stół, tak przy krukach potrzebny jest bardzo długi stół. <laughs> Układacie te różne małe karty z krainami i wasze kruki muszą przejść przez te wszystkie krainy. W międzyczasie możecie zagrać karty, które przesuną krainę albo dodadzą krainę, także możecie wydłużyć drogę swojemu przeciwnikowi. No i też znowu jest to bardzo szybka gra, którą bardzo łatwo można zrozumieć. Nie trzeba tutaj siedzieć z instrukcją przez pierwsze 10 rozgrywek. Przeczytacie instrukcję raz i już wiadomo, o co chodzi. Jest to bardzo łatwa i przyjemna gra i jest też przepiękna. Tak samo jak Sen, te ilustracje w krukach to po prostu są przepiękne. Te dwie gry mają tak piękne ilustracje. Ja uwielbiam te gry, między innymi za ilustracje. Są przepiękne. Jeżeli graliście kiedyś na przykład w Dixit, to też jest taka gra, w której są przepiękne ilustracje, ale w tą grałam tylko raz, dlatego nie chciałam jej aż tak zawrzeć w tym zestawieniu. Wracając do kruków, są przepiękne ilustracje, także dla osób, które lubią popatrzeć na ładne rzeczy, to jest fajna gratka i myślę, że spodoba się wielu osobom, które nie zawsze mają okazję zagrać w większej grupie. Raczej muszą kombinować, jak tutaj ogarnąć jakąś grę dwuosobową. No i w tym momencie kruki są idealne dla Was, a nie jest to też droga gra. Ona kosztuje niecałe 30 zł. Także nie jest to droga rozrywka, a bardzo fajna. I teoretycznie teraz zestawienie powinno się skończyć, ale ostatnia rzecz to nie jest gra, dlatego trudno byłoby mi to tutaj wcisnąć w tym top 5, ale jednak chciałabym o niej wspomnieć i Są to puzzle. <laughs> Coś tak prostego, a tak genialnego. To są pierwsze puzzle 1000, które ułożyłam chyba w swoim życiu, tak mi się wydaje. I gdy zbliżaliśmy się do końca, to zamówiłam kolejną sztukę 1000 puzli. Te akurat są od Thomasa Kinkade. Thomas Kinkade. Kolekcja właśnie z Disneya i to jest 101 Dalmatyńczyków. Ja ostatnio jestem ogromną fanką Dalmatyńczyków, także te puzzle musiały być moje. Próbuję cały czas też dostać Zakochanego Kundla, ale jest to okropnie trudne, ponieważ akurat te puzzle, które ja sobie wybrałam, disneyowskie, są niestety wyprzedane. One były wyprodukowane w 2013 roku i nie są już produkowane, dlatego trudno je zdobyć. Ale nie chodzi mi o konkretnie te jedne puzzle, chodzi mi o ogólnie, po prostu puzzle. Ja nie sądziłam, że zakocham się w układaniu puzli na nowo, a jednak znowu mi się to spodobało. Pamiętam, że kiedyś miałam takie puzzle z labradorem, który siedział na tle żółtych kwiatów. To były chyba puzzle 500 albo coś w tym stylu i uwielbiałam je układać. Ja je psułam i układałam na nowo, psułam, układałam na nowo, bo miałam tylko jedne puzzle. I nigdy nie sądziłam, że mi się układanie puzli tak na nowo spodoba, a jednak. Także może spróbujcie dać szansę puzzlom. My akurat układaliśmy właśnie te 1000 kawałków około 6 dni, po 2 godziny dziennie, także super nam to zajęło czas, jednak to była jakaś taka inna rozrywka też niż oglądanie seriali, filmów, czy też właśnie granie w planszówki, bo to też może się znudzić i to nie jest nic złego. To już wszystko w tym zestawieniu, co miałam dla Was przygotowanego. Mam nadzieję, że się Wam podobało i dajcie mi znać, czy znacie którąś z tych gier, którą poleciłam, czy graliście w którąś z nich, a może czy zachęciłam Was do spróbowania którejś z nich i do zakupu, i do rozgrywki, i do zagłębiania się w instrukcjach i próbowania nowych rzeczy. Dajcie mi koniecznie znać. No i powiedzcie też, czy filmik tego typu się Wam spodobał, czy spędziliście dobrze ze mną czas? Mam nadzieję, że tak. <laughs> Na dzisiaj to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następny poniedziałek o 15:15. Pa, pa!